Jakim klubom piłkarskim kibicowali papieże? Papież Franciszek był zagorzałym kibicem argentyńskiego klubu sportowego San Lorenzo de Almagro z Buenos Aires. Od dziecka był fanem tej drużyny, posiadał nawet legitymację członkowską i regularnie opłacał składki. Zanim przejdę dalej, zachęcam do zaobserwowania naszego profilu, aby być na bieżąco z piłkarskimi newsami. Benedykt XVI całe życie kibicował Bayernowi Monachium. Od małego Joseph Ratzinger był fanem klubu ze swojego rodzinnego regionu, czyli Bawarii. Jan Paweł II był wielkim fanem piłki nożnej. Jako pierwszy papież zasiadł na trybunie stadionu i kibicował zawodnikom. Papież obejrzał mecz piłkarski Włochy kontra reszta świata, a spotkanie zakończyło się bezbramkowym remisem. Prywatnie był kibicem Cracovii, z którą sympatyzował od końca lat 30. XX wieku. Z piłkarzami Cracovii jako papież spotkał się dwukrotnie na audiencjach w Rzymie. A obecny papież Leon XIV jest wielkim fanem tenisa, ale kocha także piłkę nożną. Miłością do niej zaraził się we Włoszech, jeszcze podczas studiów, a prywatnie kibicuje AS Romie. W mediach społecznościowych pojawiło się nawet nagranie, na którym papież krzyczy Forza Roma do jednego z kibiców stołecznego klubu. Czy wiedzieliście o tym, że papieże są takimi fanami sportu? Dajcie znać w komentarzu. Do zobaczenia!